Pod ostatnim odcinkiem Elmo zostawił łapkę w dół. W końcu później się zdecydował, żeby zmienić tę łapkę w dół na łapkę w górę, albo po prostu odłapkować w dół i w ogóle nie dać łapki w górę. Ale ze względu na to chciałbym dzisiaj nagrać o rzeczy, którą lubi Elmo, czyli właśnie Lego w Minecraft. Mam nadzieję, że Elmusiowi taki odcinek się spodoba. Jeśli tu będzie 6 łapek w górę, to nagram odcinek z prawdziwymi takimi klockami Lego w Minecraft. Trochę tu laguje, ale daję radę. Zobaczmy, jak sobie... Aha, takie rzeczy normalnie wyglądają. No, wszystko tu jest z Lego. Dynka jest z Lego, a jak założę na głowę, to też będzie z Lego. <laughs> Mam dynię z Lego na głowie. Lol. No, śmieszne to jest wszystko, a tory są z Lego. A, tory są z Lego. Lol. <laughs> Dobra. Dobra. Więc mechanizmy. TNT zobaczymy sobie w ogóle, jak się odpala. Znaczy, jak wybucha TNT z Lego. Aha. Normalnie. A jak wyglądają drzwi? Drzwi też normalnie mogę się spodziewać. No, ale takie rzeczy inne trochę. O, portal endu, patrzcie. <laughs> Lol. No, ale dobra. Jeszcze sobie tu coś popatrzę. Może dywaniki jakieś będą fajne Lego. O, szkło. No nie wiem, mogę sobie coś... O, szkło akurat jest niefajne. Szyby są lepsze. No ale plan na dzisiejszy odcinek był taki, że właśnie z tymi ustawieniami, no, z tym teksturpakiem zagram sobie w Bedwars, czyli moja ulubiona minigierka, więc chyba lecimy na tego Hypixela. Dobra, jestem już tutaj, trochę są lagi, mam nadzieję, że jakoś mi pójdzie, jeszcze coś tu jakoś wyłączone wszystko. Minimapping, nie wiem, co to minimapping, w ogóle wyłączę czat, bo czat też trochę laguje. Skala wyłączona. Dobra, mam nadzieję, że będzie jakiś dużych lagów. Nie wiem, gdzie są ludzie. Na tej mapce nigdy nie grałem. Albo grałem, tylko przez to Lego mi się myli. Dobra, kupujemy sobie oczywiście to, no i jeszcze bloczek. I no bazy powinny być tak, tam. Ja będę się budował tak, bo nas, no boję się z Speedbridge'em budować. Nie, to tu, no blok znikł. Bloki znikają, bloki znikają. O, przypomina mi się MC gry. Nie! On wszystko widzi, to niesprawiedliwe, to niesprawiedliwe. O, 300 IQ, 300 IQ, 300 IQ. Co ja z nim zrobiłem? A buduję metodą placka. Patrzcie, to jest placek. Tak, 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 tak. No i to jest taki placek. No, trochę mi się nie udał. To jest metoda placka, więc obudowujemy i lecimy na tego gościa, co chce się bić. Bitka, chodź na bitkę. O, tam też się przygotowywuje do walki. Ja idę do góry. He, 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 jump, jump. Dobra, dobra. Dobra, spróbuję speed bridge'em budować. Najwyżej spadnę i go rozwalę. Nie, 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 nie. Ludzie, boję się, boję się. Boję się. I też nie piszcie, że jestem noobem w Bedwarsy. Ci, którzy kiedyś mnie oglądali, wiedzieli, że jestem prosem. No. Udało się, udało się, udało się. Nie jestem noobem, znaczy jestem noobem po pierwsze, bo jest tekstur pack legowy, są lagi, nie jestem przyzwyczajony do też takiego tekstur packa. No i dlatego takie nubskie rzeczy tutaj robię. No a poza tym dawno nie grałem w Bedwarsiczki. Nie, po co ja to wziąłem? Wziąłem to TNT. Wszystko stracę, jak on mnie rozwali. No ale teraz mam pełne HP, on nie umie się chyba dobrze bić. No, ej, umie. No to przeszlaki ludzie. Dobra, widzimy się, jak ja już go rozwalę. Nie, on idzie do mnie, on idzie do mnie. Niczek, niczek, widziałem twój. Do widzenia. <laughs> Ja się boję, on ma wszystko enchantowane. Dobra, lecimy. Rozwalamy, niegi. A to jest nubek jakiś. <laughs> To jest nubek jakiś. A myślałam, że to już jest gąbka. No. No nie chce mi się czekać na refa, więc idziemy od razu na białego. Jak mi jakoś wyskoczy, to wyskoczy. Ja mam żelazną zbrojkę, ja się go nie boję, nie boję, nie boję się ciebie.
No jak on nie walnął, ale on też spadł chyba. Potestujemy teraz, bo nie chce mi się tak w zasadzie grać w Bedwarsy, trochę sobie pograłem, tak. No ale dobra. Takie fajne z Lego budujemy, możemy budować rzeczy. TNT też fajnie wygląda, Legowe. No, teraz sobie tak potestujemy chwilkę rzeczy, więc dobra. Mamy to kamień kresu, mam nadzieję, że nikt mi tam nie... O, idzie, idzie. Patrzcie, zrobię tak. Szybko. <laughs> Nie, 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 nie. Czemu tak się stało? Czemu tak się stało? No ale dobra. My testujemy sobie rzeczy, patrzymy, jak wyglądają. Takie drewienko może sprawdzę. Takie drewienko fajne. Ej, drewienko fajne. Fajnie się tutaj te rzeczy prezentują. Oczywiście link do tego tekstur packa macie w opisie. A spróbuję zrobić god bridging jakieś na tym tekstur packu. God bridging takiego nie umiem, no ale spróbuję, czemu nie? Czemu nie? Hej, trochę mi się udało. Później tak, ten, za często klikałem A i D, no i jeszcze druga próba. Nie, nie umiem god bridgingu. Za to umiem takie coś. A, już nie? <laughs> Już nie. Po prostu taki legowy tekstur pack to nie wiem, jak mi wychodzi. A, lagi, lagi! <laughs> Co to było? Nie mogłem się zatrzymać aż. Dobra, dobra. Chyba już wszystko wam tu pokazałem. No i teraz będę tryhardem. No i patrzcie, jak rozwalę tego gościa. Nie ma go chyba się. Dobra, rozwalone łóżeczko, dwa na raz. Jeszcze sobie sharpnessa kupię. Mówię cicho, żeby mnie nie usłyszał, bo jestem tryhardem. Aha, on nie... A on wyszedł. Okej, to fajnie. To nice. Nie, nie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj, nie zabijaj mnie, nie. <laughs> Dobra, rozwaliłem chyba tego gościa. Zrobię jeszcze pożegnalny god bridging, już nie chce mi się w to grać. Pożegnalny god bridging, taki fajny pikowy, proszowy. Więc tak, tak. I lecimy. Aha, tak. Do widzenia. <laughs> Eliminacji materiału. Dobra. Ja miałem się z wami żegnać, więc pa, życzę wam miłego dnia. Do widzenia, jump.